Co wiesz o Janie Chrzcicielu? Jan Chrzciciel był kuzynem Jezusa i stał się mu bardzo bliski. Jan był także tym, który ochrzcił Jezusa w rzece Jordan. Ale niewielu wie, że Jan Chrzciciel spotkał ponury koniec. Stanął przeciw potężnemu królowi Herodowi, a Jezus nie mógł zrobić nic, aby zapobiec jego okrutnej śmierci. Jan Chrzciciel jest uznawany za proroka, który odegrał kluczową rolę w przygotowaniu drogi dla Jezusa. W rzeczywistości Jan Chrzciciel i Jezus z Nazaretu byli zjednoczeni jeszcze przed swoim narodzeniem. Wszystko zaczęło się pewnego pięknego dnia w świątyni w Judei, gdzie Zachariasz, starszy kapłan, został wylosowany, aby wejść do miejsca świętego i złożyć ofiarę z kadzidła, podczas gdy wierni modlili się na zewnątrz w godzinie ofiary kadzielnej. Wtedy stało się coś nadzwyczajnego. Nagle ukazał się anioł Pana stojący po prawej stronie ołtarza kadzidlanego. Gdy Zachariasz go ujrzał, zadrżał i ogarnął go strach. Ale anioł powiedział do niego: Nie bój się, Zachariaszu, bo twoja modlitwa została wysłuchana. Twoja żona, Elżbieta, urodzi ci syna i nadasz mu imię Jan. Sprawi on ci radość i wesele, a wielu będzie się cieszyć z jego narodzin, ponieważ będzie wielki w oczach Pana. Nie będzie pił wina, ani mocnego napoju, a będzie napełniony Duchem Świętym już w łonie matki. Wielu spośród synów Izraela nawróci do Pana, ich Boga, a on sam pójdzie przed nim w duchu i mocy Eliasza, aby zwrócić serca ojców ku dzieciom, a nieposłusznych ku mądrości sprawiedliwych. Zachariasz, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co słyszy, zapytał anioła: Po czym to poznam? Jestem przecież stary, a moja żona posunęła się w latach. Anioł odpowiedział: Ja jestem Gabriel, który stoi przed obliczem Boga. Zostałem posłany, aby mówić do ciebie i przynieść ci tę radosną wieść. Lecz ponieważ nie uwierzyłeś moim słowom, które spełnią się w swoim czasie, będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić aż do dnia, gdy to się wypełni. Tymczasem ludzie na zewnątrz czekali na Zachariasza i dziwili się, dlaczego tak długo pozostaje w świątyni. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich przemówić. Wtedy zrozumieli, że miał widzenie w świątyni, bo dawał im tylko znaki i pozostał niemy. Po zakończeniu swojej służby Zachariasz wrócił do domu. Wkrótce potem jego żona Elżbieta poczęła i przez 5 miesięcy żyła w odosobnieniu, mówiąc: Tak uczynił mi Pan w dniach, gdy wejrzał na mnie, aby zdjąć moją hańbę spośród ludzi. Ale potem wydarzył się kolejny cud. Anioł Gabriel ukazał się Maryi, młodej dziewicy z Nazaretu, i oznajmił jej, że pocznie Syna Bożego. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, powiedział anioł. Maryja zdumiona i nieco poruszona słuchała, gdy anioł wyjaśniał, że jej syn będzie nosił imię Jezus, Zbawiciel, i że pocznie go mocą Ducha Świętego. W tej chwili Maryja pokornie i z wiarą przyjęła swoją rolę we Bożym planie. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Jednak Gabriel ujawnił Maryi także zadziwiającą wiadomość. Jej krewna Elżbieta, która była stara i przez całe życie bezpłodna, była już w szóstym miesiącu ciąży. Maryja, pragnąc podzielić się swoją radością i upewnić się co do słów anioła, postanowiła odwiedzić Elżbietę i pomóc jej w czasie ciąży. Wyruszyła więc w drogę z Nazaretu do Ain Karem, około 150 kilometrów przez góry Judei. Kiedy dotarła na miejsce, wydarzyło się coś nadzwyczajnego. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, dziecko w jej łonie, Jan, poruszyło się z radości. W tej chwili Elżbieta została napełniona Duchem Świętym i zawołała donośnym głosem: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Maryja pozostała u Elżbiety przez 3 miesiące, dając jej wsparcie, towarzystwo i razem przygotowując się do narodzin, które miała odmienić historię. I wreszcie nadszedł dzień, gdy Elżbieta urodziła syna, dokładnie tak jak anioł Gabriel zapowiedział Zachariaszowi w świątyni. Radość i uniesienie wypełniły cały dom, a krewni i sąsiedzi przyszli świętować to cudowne wydarzenie. 8 dni po narodzinach nadszedł czas obrzezania, uroczystej ceremonii, podczas której chłopiec miał otrzymać oficjalne imię zgodnie z tradycją żydowską. Dom Zachariasza i Elżbiety wypełnił się krewnymi i przyjaciółmi, którzy nie mogli się doczekać, aż usłyszą, jakie imię zostanie nadane dziecku. Wielu zakładało, że chłopiec otrzyma imię ojca, Zachariasz, kontynuując w ten sposób tradycję rodzinną. Jednak gdy nadeszła kluczowa chwila, Elżbieta stanowczo powiedziała: jego imię będzie Jan.
Zgromadzeni, zaskoczeni, odpowiedzieli jej: ale w całej twojej rodzinie nie ma nikogo o takim imieniu. Aby rozwiać wątpliwości i upewnić się, że decyzja Elżbiety jest zgodna z wolą rodziny, zwrócono się do Zachariasza, który wciąż nie mógł mówić. Dali mu znak, aby wskazał, jak chce nazwać swojego syna. Zachariasz poprosił o tabliczkę do pisania i napisał z pełnym przekonaniem: jego imię będzie Jan. W tej samej chwili wydarzył się cud. Język Zachariasza został uwolniony i zaczął mówić, chwaląc Boga. Ludzie byli poruszeni i przerażeni mocą tego zdarzenia. Wszyscy sąsiedzi zostali ogarnięci bojaźnią, a wiadomość o tych wydarzeniach rozeszła się po całym górzystym regionie Judei. Każdy, kto o tym słyszał, zachowywał to w sercu i pytał, kim więc będzie to dziecko? Bo ręka Pana była za nim. Imię Jan ma głębokie i doniosłe znaczenie. Pochodzi od hebrajskiego Johanan, co mu oznacza Jahwe jest łaskawy. Od najmłodszych lat Jan wykazywał mądrość i duchowość, które zadziwiały wszystkich. Jego rodzice uczyli go pisma i opowiadali mu o niebiańskiej misji, która go oczekiwała. Ale w miarę jak dorastał, Jan czuł jeszcze głębsze wezwanie, niemal nieodparty pociąg do pustyni, miejsca odosobnienia, gdzie mógł słyszeć głos Boga bez rozproszeń. Pewnego dnia, poruszony Bożą siłą, Jan opuścił bezpieczeństwo rodzinnego domu i udał się na pustynię. W tej rozległej i surowej krainie odnalazł ciszę i samotność, niezbędne do duchowego przygotowania. Pustynia ze swym przejmującym milczeniem i samotnością stała się jego schronieniem i szkołą. Tam Duch Święty stał się jego nauczycielem i przewodnikiem. Jan żył w prostocie, polegając wyłącznie na Bożej opatrzności. Żywił się szarańczą i dzikim miodem, a nosił odzienie z sierści wielbłądziej, przepasane skórzanym pasem. W tym dzikim i odosobnionym miejscu poświęcił swoje życie modlitwie, medytacji i postowi. Wzmacniał ciało i ducha, rozwijając głębokie i żarliwe rozumienie Bożej woli. Z czasem głos Boży stawał się coraz wyraźniejszy, a misja Jana ujawniała się z większą precyzją. Miał zostać heroldem Mesjasza, tym, który przygotuje drogę Panu. Kiedy mieszkał na pustyni, Duch Boży przemawiał do niego, objawiając słowa, które miał głosić ludowi Izraela. Mijały lata, a Jan cierpliwie czekał na czas swojego publicznego objawienia. Wreszcie nadszedł dzień. Poruszony duchem, Jan opuścił pustynię i rozpoczął swoją publiczną służbę w regionie Judei, w pobliżu rzeki Jordan. Jan wyszedł z pustyni i zaczął głosić w okolicach Jordanu. Jego przesłanie było jasne i potężne. Nawróćcie się, bo przybliżyło się Królestwo Niebieskie! Mówił z autorytetem, który wypływał z jego życia oddanego Bogu i surowej duchowości. Tłumy przychodziły do niego przyciągane jego żarem i czystością jego przesłania. Nad brzegami Jordanu Jan chrzcił tych, którzy wyznawali swoje grzechy, zanurzając ich w wodach rzeki. Oferował im nowy początek, symbol oczyszczenia i pokuty, które były niezbędne, aby przygotować się na nadchodzące Królestwo Boże. Ten chrzest nie był jedynie zewnętrznym rytuałem, lecz wezwaniem do wewnętrznej przemiany, zmiany serca i na postępowania. Jan nie poprzestawał na samym chrzcie. Odważnie również głosił nadejście Mesjasza. Ja chrzczę was wodą dla nawrócenia, ale ten, który idzie po mnie, jest potężniejszy ode mnie. Nie jestem godzien nosić mu sandałów. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. W jego ręku jest wiejadło, aby oczyścić swoje klepisko. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali nieugaszonym ogniem. Religijni przywódcy, faryzeusze i saduceusze, również przychodzili, by zobaczyć Jana. Jedni z dobrymi intencjami, inni z ciekawości lub pogardy. Tych ostatnich Jana gromił ostro: plemię żmijowe, kto was ostrzegł, abyście uciekali przed nadchodzącym gniewem? Wydawajcie owoce godne nawrócenia. I nie myślcie, że możecie mówić: Abrahama mamy za ojca. Powiadam wam, Bóg może wzbudzić Abrahamowi dzieci z tych kamieni. Już siekiera przyłożona jest do korzenia drzew.
Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostanie wycięte i wrzucone w ogień. W tłumie rosło oczekiwanie i nadzieja. Wielu zastanawiało się, czy Jan sam nie jest Mesjaszem, ale on zawsze jasno wyjaśniał swoją rolę. Nie jestem Chrystusem. Jestem głosem wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, jak powiedział prorok Izajasz. Chrzest Jezusa. Pewnego dnia, pozornie takiego, jak każdy inny, gdy Jan Chrzciciel głosił i chrzcił ludzi w wodach Jordanu, pojawił się jego kuzyn, Jezus z Nazaretu, z niezmąconą spokojem. Jezus poprosił, aby Jan go ochrzcił. Jan był zdumiony. Ten, który ochrzcił już tak wielu, nagle poczuł się niegodny. Wiedział, że Jezus jest wyjątkowy, znacznie bardziej niż ktokolwiek mógł w tamtej chwili zrozumieć. Z pokorą i zachwytem powiedział: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus odpowiedział spokojem, przepełnionym autorytetem i nacelem. Pozwól teraz. Tak godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. Tymi słowami Jan zrozumiał, że chrzest Jezusa nie jest zwykłym rytuałem oczyszczenia, lecz boskim wypełnieniem i ogłoszeniem jego misji. Z najwyższą czcią wprowadził Jezusa do wody. Gdy zanurzył go w wodach Jordanu i ponownie podniósł, wydarzyło się coś nadzwyczajnego. Otwarcie nieba. Niebo się otworzyło. Wszyscy obecni poczuli, że dzieje się coś świętego i potężnego. Z góry zstąpił Duch Święty w postaci gołębicy i spoczął na Jezusie. Atmosfera wypełniła się nieopisaną ciszą, pokojem i świętością. A wtedy rozległ się głos z nieba, pełen miłości i mocy. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Słowa Ojca potwierdziły to, co Jan przeczuwał w swoim duchu. Jezus nie był zwykłym, sprawiedliwym człowiekiem. Był Synem Boga, obiecanym Mesjaszem, tym, który miał przynieść zbawienie i nadzieję ludzkości. Tłum, który przyszedł słuchać Jana, był poruszony do głębi. Wielu padło na kolana, oddając chwałę Bogu za to, że pozwolił im być świadkami tak jasnego objawienia Jego obecności i mocy. Jan Chrzciciel także był głęboko poruszony. Jego misja przygotować drogę Panu Dasz Dasz osiągnęła swój szczyt.
Przedstawił Mesjasza światu, wypełnił proroctwo, które zostało mu objawione. Od tej chwili uwaga ludzi coraz bardziej kierowała się ku Jezusowi, który, napełniony Duchem Świętym, był gotów rozpocząć swoją publiczną służbę. Chrzest Jezusa nie tylko oznaczył początek jego misji, ale też symbolizował Boże potwierdzenie i bliską więź między Ojcem a Synem. To było niebiańskie oświadczenie, że Królestwo Boże naprawdę jest już między ludźmi, a dzieło zbawienia właśnie się rozpoczęło. Jan, wierny swojemu powołaniu, nadal głosił i chrzcił, ale jego przesłanie przyciągało nie tylko tłumy wiernych, zwróciło także uwagę możnych. Jego proroczy głos nie ograniczał się do ludu. Odważnie piętnował grzech gdziekolwiek go dostrzegł, bez względu na pozycję społeczną tych, których dotyczyły jego słowa. Konflikt z Herodem. Jednym z tych, których skrytykował, był Herod Antypas, tetrarcha Galilei. Herod wziął za żonę Herodiadę, żonę swojego przyrodniego brata, Filipa. Ten związek był sprzeczny z prawem Bożym, a Jan, wierny swojemu proroczemu powołaniu, nie zawahał się publicznie potępić tego nielegalnego małżeństwa. Powiedział do Heroda z całą stanowczością: nie wolno ci mieć żony twojego brata. Słowa Jana rozbrzmiewały w korytarzach władzy, wzbudzając gniew i wrogość Herodiady. Ta, wściekła z powodu publicznego upokorzenia i bojąc się siły Janowych słów, zaczęła szukać sposobu, aby go uciszyć. Jej nienawiść rosła z każdym kolejnym napomnieniem, jakie Jan wypowiadał. Herod zaś, choć zaniepokojony przez słowa Jana, szanował go jako sprawiedliwego i świętego człowieka. Jednak presja Herodiady i jego własna obawa o utrzymanie autorytetu w końcu przezwyciężyły wszelkie inne uczucia. Herod rozkazał, by Jana aresztować i uwięzić w twierdzy Macheron. Potężny głos, który wołał na pustyni, został uciszony w ciemnej celi. Jan w więzieniu. Mimo uwięzienia, Jan Chrzciciel pozostał człowiekiem głębokiej wiary i celu. Jego uczniowie odwiedzali go, przynosząc wieści ze świata i zabierając jego słowa, otuchy i rady. Jednak w mroku celi Jan zaczął stawiać sobie pytania, które domagały się odpowiedzi. Głosił z przekonaniem nadejście Mesjasza, lecz teraz pragnął jasnego potwierdzenia. Poruszony tą potrzebą, wezwał dwóch swoich uczniów i wysłał ich do Jezusa z prostym pytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy mamy oczekiwać innego?
Posłańcy Jana przy Jezusie. Uczniowie Jana udali się tam, gdzie Jezus nauczał i czynił cuda. Gdy go odnaleźli, przekazali mu pytanie Jana. Jezus, świadomy wagi tego pytania i stanu ducha swojego krewnego w więzieniu, nie odpowiedział od razu słowami. Zamiast tego zaczął czynić cuda. Na oczach posłańców uzdrawiał chorych, przywracał wzrok niewidomym, oczyszczał trędowatych. Sprawiał, że chromi chodzili, dawał słuch głuchym, wskrzeszał umarłych, głosił Ewangelię ubogim. Po dokonaniu tych wielkich dzieł Jezus zwrócił się do posłańców: idźcie i oznajmijcie Janowi, co widzieliście i słyszeliście. Niewidomi widzą, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli są wskrzeszani, a ubogim głoszona jest dobra nowina, a błogosławiony ten, kto się mną nie zgorszy. Tymi słowami Jezus nie tylko potwierdził swoją mesjańską tożsamość, ale także przyniósł Janowi pocieszenie i zapewnienie, że jego misja nie była daremna. Uczniowie powrócili z tą wiadomością, umacniając Jana w najciemniejszym momencie jego życia. Gdy posłańcy Jana odeszli, Jezus zaczął mówić do tłumu o Janie Chrzcicielu głosem mocnym i pełnym podziwu. Powiedział: co wyszliście oglądać na pustyni? Trzcinę kołysaną przez wiatr? A może co wyszliście zobaczyć? Człowieka ubranego w miękkie szaty. Ci, którzy noszą wspaniałe stroje i żyją w przepychu, są na dworach królewskich. Ale co wyszliście zobaczyć? Proroka? Tak, mówię wam, i więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto posyłam mojego posłańca przed tobą, który przygotuje twoją drogę przed tobą. Urodziny Heroda, początek tragedii. Mijał czas. Nadszedł dzień urodzin Heroda. Uroczystość, na którą zjechali się ważni dostojnicy, urzędnicy i najbardziej wpływowe osoby z całej Galilei wśród przepychu i wystawnych uczt. Herod chciał zapewnić swoim gościom rozrywkę i pokazać swoją potęgę oraz hojność. Wieczór osiągnął punkt kulminacyjny, gdy Salome, córka Herodiady, została zaproszona, aby zatańczyć przed zgromadzonymi. Jej taniec, pełen wdzięku i uwodzicielskiego uroku, oczarował wszystkich. Herod, upojony winem i zachwycony jej występem, był szczególnie uniesiony.
W przypływie entuzjazmu, pełen próżności i nie zastanawiając się nad konsekwencjami, złożył Salome pochopną obietnicę: proś mnie o cokolwiek zechcesz, a dam ci to nawet do połowy mojego królestwa. Salome, posłuszna radzie swojej matki, Herodiady, zrozumiała, że nadszedł moment na spełnienie dawno żywionego pragnienia zemsty jej matki. Bez wahania zwróciła się ku Herodowi i wypowiedziała straszliwą prośbę. Chcę, abyś mi natychmiast dał na misie głowę Jana Chrzciciela. Herod w pułapce własnej dumy. Herod pobladł na te słowa, choć uwięził Jana, aby zadowolić Herodiadę. Szanował go jako sprawiedliwego i świętego człowieka. Bał się konsekwencji zabicia tak czczonego proroka. Jednak był uwięziony w sidłach własnej dumy, wygórowanej przysięgi, złożonej publicznie i lęku przed ośmieszeniem. W oczach gości był rozdarty, ale w końcu, ze złamanym sercem i świadomością własnej słabości, wydał rozkaz, który miał na zawsze zapaść w historii: zabić Jana, Chrzciciela. Natychmiast wysłano kata do więzienia, gdzie przetrzymywano Jana. Bez wahania wykonał brutalny rozkaz. Głowa Jana Chrzciciela została przyniesiona na misie. Salome, która przekazała ją swojej matce Herodiadzie. Jej zemsta została spełniona, lecz cena była straszliwa, kładąc mroczny cień na całym panowaniu Heroda. Uczniowie Jana i ostatni akt szacunku. Uczniowie Jana, pogrążeni w bólu i przerażeniu, gdy dowiedzieli się o tragedii, przyszli z głęboką czcią zabrać ciało swojego nauczyciela i złożyć je w grobie. Żal po śmierci Jana głęboko dotknął wszystkich, którzy słyszeli jego przesłanie i byli poruszeni jego służbą. Śmierć Jana Chrzciciela była bolesnym ciosem dla tych, którzy oczekiwali nadejścia Królestwa Bożego. Jednak jednocześnie potwierdziła prawdę i pilność jego słów. Reakcja Jezusa. Gdy Jezus dowiedział się o śmierci swojego kuzyna i poprzednika, udał się w odosobnione miejsce, aby opłakać jego odejście i odnaleźć siłę w obecności swojego niebieskiego Ojca. Tak zakończyła się służba Jana Chrzciciela.
Nagła i tragiczna. Ale jego dziedzictwo pozostało żywe. Jego życie i śmierć stały się potężnym świadectwem jego oddania Bogu i kluczowej roli, jaką odegrał w przygotowaniu drogi dla Jezusa. Odwaga Jana wobec grzechu i niesprawiedliwości, aż po śmierć, nadal inspiruje wszystkich, którzy pragną żyć wiernie przed Bogiem. Tak oto kończy się historia Jana Chrzciciela, jednego z najpotężniejszych proroków, jakich znała ludzkość. Ale nie zatrzymuj się tutaj. Istnieje temat spowity tajemnicą, biblijna numerologia. Liczba 40 jest jedną z najbardziej zagadkowych w całym Piśmie Świętym. Niesie ze sobą sekret, który przez wieki umknął uwadze niemal wszystkich. Deszcze potopu trwały 40 dni. Izraelici wędrowali pustynią 40 lat. Jezus pościł na pustyni 40 dni. Mojżesz przebywał na górze Synaj 40 dni. Czy to przypadek? A może boski wzór, który ukrywa głębokie przesłanie dla tych, którzy mają odwagę go odkryć? Kliknij w wideo i nie przegap tajemnicy kryjącej się za liczbą 40, najpotężniejszą liczbą w całej Biblii. Obejrzyj teraz, aby zanurzyć się w zagadki biblijnej numerologii i odkryć ukryte znaczenia, które mogą zmienić Twoje zrozumienie Pisma Świętego.